Jeden ze schronów w Węgierskiej Górce. No, dzisiaj późno zaczęliśmy, bo no, trochę się zeszło suszenie i tak dalej. Ale czasem trzeba. Więc dzisiaj do Hali Miziowej. Wczoraj udało się na szybko znaleźć nocleg w Maleksie w Węgierskiej Górce. No, był lekki problem, bo jak zaczęliśmy dzwonić, to się okazało, że jest jakaś impreza w okolicy i są porezerwowane miejscówki w różnych pensjonatach. Więc tak. No, ale udało się, fajna miejscówka, jedzenie bardzo dobre. Odpoczęliśmy, wyspaliśmy się, wysuszyliśmy się, przepraliśmy. No i idziemy prawie że na czysto. Wszystko mamy wysuszone, więc byle dalej. No dzisiaj pogoda, jak widać, bardzo ładna. Słoneczko świeci, fajnie, przyjemnie. Więc zobaczymy. I oby tak dalej. No ma padać, ale miejmy nadzieję, że pójdziemy dalej od tych deszczów i już będzie trochę lepiej. No zobaczymy. No. Oby dzisiaj obyło się bez żadnych problemów i żebyśmy doszli do Hali Miziowej. Więc idziemy. Byliśmy tu rok temu. Zwiedzaliśmy miejscówkę. Więc to nie bardzo fajnie, że udało się rok temu już to zrobić. Sobie pozwiedzać to przynajmniej. Miejsca obrony. Także tak. Wrzucamy plecaki na siebie i w drogę. Ale dzisiaj pięknie, naprawdę. Szkoda, że wczoraj nie mieliśmy takich widoków. Byłoby naprawdę fajnie.
A miejmy nadzieję, że uda się dojść na górę i też mieć jeszcze dobre widoki, zanim się pogoda znowu zepsuje. Pora na drugie śniadanie. Słodziutkie, obrodziło. Można stać i zrywać godzinami. Ładniutkie. Wspinaczka pod Rysiankę. Fajnie, fajna pogoda. Jest okej. Idziemy. Każdy swoim tempem. Byle do przodu. Spotkaliśmy dwóch chłopaków. Też robili GSB. 16 dzień dzisiaj. No to z 18, może 19 i będą mieli fajrant. Więc jest przyjemnie. I nie wiem, czy to ja mam takie wrażenie, czy po prostu jest więcej ludzi na czerwonym szlaku, takich właśnie, co robią GSB, czy po prostu zwracam uwagę, bo sam robię, a kiedyś jakby jak robiliśmy pętle, czy inne trasy, no to człowiek tak nie zwraca na to uwagi. Więc taka ciekawostka, może po prostu okres taki niewakacyjny, więc mniej typowych turystów, a więcej właśnie takich wędrowców jak my. Bo też dwójkę kolejną spotkaliśmy wcześniej przy schronie Wędrowiec, więc też chwilę porozmawialiśmy. Oni robili trasę sześciodniową, potem stop i chyba w przyszłym roku bodajże będą kontynuować od miejsca zakończenia, więc bardzo fajnie. Więc jak widać, można to robić na każdy sposób. No, fajna, dobra pogoda do wchodzenia. Ale przynajmniej panoramę widać.
No dzisiaj to jak widzicie mamy widoczki. Pięknie jest. Spokój, cisza. Fajnie można tu pokontemplować. Przerwa. Minęliśmy właśnie stację turystyczną Słowianka. Pogoda się trochę zepsuła, więc trzeba było się ubrać w cieplejsze ciuchy. No miejmy nadzieję, że nie będzie padać, bo troszeczkę zaczęło kropić. No ale cały czas jest ciepło i dobrze. Przed nami Romanka, a my idziemy na Rysiankę. Rok temu robiliśmy tą trasę, tylko że wchodziliśmy na Romankę. Mamy opisane na naszym blogu. No właśnie idziemy sobie tutaj przez halę. Pola kapusty obok nas. No i mijamy, słuchajcie, miejscóweczkę na ognisko. Zajebista. Nie dość, że ładnie obłożone kamieniami. Pięknie przygotowana rozpałeczka. Proszę bardzo. Tutaj powiedzmy siedzisko. Tam opał. No genialne, naprawdę super. Duży props. Fajne miejsce, zadbane. Warto coś takiego zostawić w miejscu, w takim stanie nienaruszonym, żeby ktoś następny też mógł z tego, prawda, skorzystać. Super, naprawdę, zajebiste. Jak widzicie coś takiego, nie niszczcie, zostawcie dla następnych. No bo ognisko z takim widokiem to jest coś, naprawdę. W nocy. Super. Potem na śniadanko można sobie hapsnąć, prawda, sałatę. No a my idziemy już powoli do PTTK. Więc tak.
Ale pogoda już dzisiaj naprawdę jest przepiękna. Przepiękna.
W porównaniu do ostatnich dni.
Tak, w porównaniu do ostatnich dni. No ale dobrze, oby jak najdłużej taka pogoda nam towarzyszyła. Obyśmy byli zwiastunem ładnej pogody na szlaku. Dotarliśmy do najpiękniejszej z polskich hal. O, psiaczki biegną. Hala Rysianka. Petetek. Szybki obiadek. Bardzo dobra kwaśnica i zupa pomidorowa. No i ruszamy dalej w drogę. Jest dużo cieplej, przyjemniej, więc możemy ruszać. 2,5 godziny mniej więcej do hali Miziowej, więc śpieszmy się i będziemy mogli odpocząć, bo jutro też będzie ciekawy dzień.
Dzisiaj idzie po pomidorówce.
Bardzo dobrze, ale lepiej mi się idzie po kwaśnicy.
<laughs> Nie tym razem. Idziemy, szkoda czasu.
Dotarliśmy pod PTTK na hali Miziowej. No, powiem wam szczerze, piękny widok jest. Ja niestety obkupiłem po drodze drobny wypadek. Błota od groma i jest ślisko, tragedia. Nie, ale daliśmy radę. Lecę do PTTK, bo wieje tu i zimno. No i chcę się obmyć z tego błota. Łapy sobie umyłem w strumyku po deszczowym. Oj. No i dobra, zmierzamy. Fajne miejsce. Trochę odpoczniemy.
Jutro będziemy podchodzić, jak dobrze pamiętam, pod Babią Górę. Jeśli nie pomyliłem dni. Także tak. No. Nie dziwię się chłopakom, co chodzili już w czapkach tutaj. No ja miałem, ale raz ciepło, raz zimno, to tak człowiek jest. No. No ale dobrze, zaraz się rozgrzejemy i kończymy takim pięknym widokiem. Patrzcie. Coś pięknego. No poza tą turbiną solarną, panelami. No ale dalej jest przepięknie. Coś pięknego. Jeśli jutro rano będzie ładna pogoda, spróbuję nagrać wschód słońca. No.